Jaka jest rada Ewagriusza? Ewagriusz pisze: niebezpieczne jest dla mnicha jeszcze niegotowego opuścić swoją celę, zanim zdobędzie doskonałość cnotliwego życia i kontemplacji. I byłoby lepiej dla niego, żeby nie szukał starcia od początku i nie zapisał siebie do walki z dzikimi zwierzętami, czyli z demonami. Myślę, że to jest pokora. I nie chodzi oczywiście tylko o mnicha, ale o każdego, każdą z nas. Czy ja rzeczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że w takim, a nie innym stanie mogę się mierzyć z jakimiś grzechami, a do walki z jakimiś grzechami, demonami, tak jak tu jest napisane, czy jak on to mówi, dzikimi zwierzętami, że jeszcze jest za wcześnie i nie ma co się zapisywać do takiej walki, jeżeli nie jestem jeszcze na nią gotowy. Bardzo ważna jest w życiu duchowym pokora.